Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Dzisiejszy event będzie polegał na wieży babilońskiej. Dziękuję.
Czaję.
A, okej, dobra.
Czaję.
Nie, no generalnie będą po prostu piętra, na których będziecie musieli dokonać różnych rzeczy, wiadomo, jakieś takie zabawy. Na początku po prostu będziecie w zupełnie innych miejscach, każda drużyna, i dopiero na sam koniec się spotkacie.
Tak późno?
Ekwipunki dostaniecie automatycznie wchodząc na serwer, Więc o to się nie martwcie.
Okej.
To, co macie na sobie, też wam nie zniknie, po prostu jak wrócicie na serwer, no to będziecie mieli.
Ale mi piękne zrobił. Ale mi ładne zrobił.
Na...
Kochany jest.
Dobra.
Tutaj już jest gotowa nagroda. Paczol już próbuje ją bugować, standard. No.
A jaka?
Dobra, fajna jest. No.
Fajna nagroda, najlepsza.
Fajnie,
No, Rybki.
Jak super.
Panowie, jak cały serwer będzie na jednym bloku, to ją złamiemy. Spokojnie, chodźcie.
Dobra, dawaj, wszyscy na jeden blok.
Dobra, chodźmy,
Chodźmy,
Ja mam pytanie.
No, Torek, to zadaj.
Bartman, a jak ktoś po drodze się wyłoży?
Raczej się tak nie wydarzy.
Dobra, halo?
Załóżcie sety, sety załóżcie, bo defaultowo są zdjęte.
Ta.
Tak?
Nie.
Tak, byczku.
Ja bym zrobił tak, żeby nie drzeć mordy jak coś.
Tak.
Aha,
Jak to się dzieje, Tobiasz i Kubir daje info. Co robi.
Nie, słuchajcie. Na początku prawdopodobnie będą jakieś rozkminy typu wiecie, że ten... Ale jeżeli będzie klepa, to niech oni wezmą głos całkowicie.
Ta.
Nie drzyjcie ryja, tymczasem Tobiasz za 10 minut pentakill! Hexakill!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Oby, żeby było.
Oby, oby tak było.
Panowie, dzisiejszy event ma inny motyw. Ma motyw, masz 13 lat i nie masz żadnych kumpli na Discordzie, albo się wstydzisz rozmawiać, zatem wszystkie polecenia tylko na czacie możemy pisać.
To jest ten moment. Pierwszy event. W końcu godnie wyglądamy. Nawet Diables. Pokczam.
Nawet.
Czy ty się pytałeś przypadkiem, że ty jesteś jakiś trochę niemiły? On ostatnio, kilka dni temu.
Nie, on już jest miły ostatnio.
Albo go wczoraj zamknąłem w więzieniu.
A.
Z gildią HDMI mamy pseudosojusz, co oznacza, że jak będziemy wszyscy na górze i się walimy, to ich walimy jako ostatnich. W zamian za to, że ewentualnie oddamy im zbroję, jak przeżyją. Więc sytuacja jest taka, że fokusujemy oczywiście w room, no bo są najbardziej spoceni, a HDMI będą na nich się też fokusować na początku. Czyli po prostu na początku jest 2 na 1 my, HDMI versus Wrum, okej? Nie walcie po prostu HDMI, bo z nimi mamy taki pakt, że nie, że sojusz, no bo sojuszów akurat nie ma, ale po prostu, że najpierw fokusujemy Wrum.
Czyli Pakt o nieagresję.
Pakt o nieagresję na samym początku, dopóki Wrum nie zginie.
Ja mam pytanie, też takie może głupie, może mądre. Co wy na to, żeby lepszym zawodnikom dać na przykład dodatkową potę?
Ja mogę dać, nie ma problemu.
Tobiasz i jego kolega, przepraszam,
masz Kubir, masz.
Musicie mieć po dwie poty.
O, no.
No to kto oddaje, to żeby takie... tutaj Słabo tak określić.
Dobra, to ja też oddam.
No,
słuchajcie, ja z Diablesem oddam poty, bo my jesteśmy najsłabsi PvP.
Bracia Disable.
Otworzyli.
Lecimy, lecimy!
Czekaj, Tobiasz, dostałeś poty?
Nie mam.
Zbudował rajdy.
Trzymaj.
A, rajdy.
Obydwa.
Koks.
Dzięki, Rajdi.
Dobra, labirynt pierwszy.
Lecimy.
Dobra, tutaj ślepy zaułek, tutaj ślepy zaułek.
Też u mnie jest.
Dobra, to tutaj nie wchodzimy.
Zasada lewej strony albo prawej strony, cały czas.
Prawa albo
Zasada prawej.
Z lewej i prawej obojętnie.
Pamiętaj, że lepiej trzy razy w prawo, aniżeli raz w lewo.
Zawsze trzymajcie się jednej ściany, nieważne co się dzieje, idźcie do przodu.
Fakty, fakty, fakty.
Tutaj nic nie ma, wracamy.
Szybkie przejście.
No spokojnie, spokojnie.
Tutaj są dwie. Jedna ślepa.
Obstałem, że na sam środek trzeba. Nie, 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 tu nie, tu nie.
Hunter, czekaj, masz coś tam?
Tutaj ślepy jest, jeden i lecę dalej.
Zobaczmy.
Mam coś, mam schody.
Dobra, Dobra.
Okej.
Gdzie?
Jest.
Tam, no. Dobra. Nie tutaj.
O, ciężko i tak będzie pewnie do was, nie?
parkour jest, to uważajcie.
Ja trochę panikowałem wtedy.
Jest kolejne piętro.
Dobra.
Parkour, parkour.
Parkour!
Jest
parkour.
O nie.
S?
no, było,
Dobra, najpierw musimy się diabeł znaleźć.
Checkpoint, checkpoint!
Checkpointik, checkpointik.
Ale parkour
nie działa.
Nie działa.
Diabeł
Frajerzy dalej na dole! Frajerzy na dole, frajerzy na dole, reportuję.
Imagine być jeszcze na dole.
Imagine nie przejść z tego.
A bo tu dalej idzie.
No, no.
Ja tak mocno w tą spację napierdzielam, żeby wskoczyć, panowie, więc przepraszam.
Jest drugi checkpoint.
O, jest drugi checkpoint.
Musisz.
Proszę?
Delikatnie musisz, jak wciskasz mocno, to twoje skoki to wyczuwa to.
nie, moja lubię,
Ja teraz skoczyłem mocno i nie doskoczyłem.
A, to że wodą po prostu.
Serio 180?
Dasz radę, dasz radę.
O, jest
Torek, ja cofnę, ja cofnę, ty skacz.
Tak, jest spuszczony checkpoint.
Też cofnę, to mnie zrzucił, dobra.
Dobra, Blaszka, przeskakuj. Dobra.
No dobra. 180 to jest do zrobienia.
A, byłoby, ale...
Dobra, dobra, do zrobienia, ważne, że jest tobie.
O, dobra, jest checkpoint.
Do zrobienia, a to było do zrobienia, ale nie ma sensu się tam wiadomo.
O, zrobiłem.
O, jest git, jest
Ja też, tak, to samo.
Dobra, to ja pierwszy.
Ja chcę z double jumpem, wiesz?
A, no to czekaj.
Ale że chłopy jeszcze w labiryncie, no panowie, no.
No chyba będziemy musieli piknik jakiś na końcu zrobić.
Chyba jakiś przerwa na obiadek będzie musiała być zrobiona.
Nie działa checkpoint kolejny, nice.
To znaczy, przepraszam, tam się skacze, ale z biegiem po prostu.
Działa,
tak, z biegiem musisz skoczyć, tak, tak.
A i wtedy to
że nie działa checkpoint.
Torek, leci już.
Sorry, sorry.
Ty, bibrzy, że checkpoint nie działa, oni w labiryncie. Jaki checkpoint?
Dobra, no niech oni
W labiryncie są checkpointy?
Puść checkpoint!
Tam woda jest, o dobra, uwaga, działa.
o, Puściłem, jest już.
Jest checkpoint, jest checkpoint, jest checkpoint.
Dobra.
Let's go.
Tu tak,
Kolejny checkpoint odpaliłem.
S?
Kurde, ja nie wiedziałem, że Hunter będzie naszym specem od parkura.
Hunter, lecimy, lecimy, Hunter!
Mister Parkour Bright, tu jest ten 180 na dwie kratki, jak coś dalej.
Okej.
Ej, kozak w sumie.
Dajcie checkpoint.
Do zrobienia, bez jaj.
Zrobimy to.
Przeszkadzaj innym, spychając ich. A tu przeciwnicy, tak?
tak,
A teraz tak to skoczymy?
Pistony.
A tu się już nie doskoczysz.
Właśnie.
Ale tu kolejny checkpoint nie działa.
Panowie, a zobaczcie tam do tyłu. Zobaczcie, tutaj jest alternatywna ścieżka, o tutaj. I tutaj jest, aha, nie tu, byczku. <laughs> No to zajebiście.
A tutaj jest checkpoint, tak? Odpalony.
A oni jeszcze nie skoczyli.
Nie tu, byczku.
Tak, to jest na dwie kratki, dobra.
Macie tam odpalone to?
Macie ten checkpoint dopalony już tam? Bo widzę, że do góry przepłynęliście.
Torek?
O, zarobiście.
No, mamy. Chyba się odpalił. Ja wyłączyłem teraz i teraz działa.
Tak, jest, Idziesz w górę po prostu dalej. No, no, no.
O kurde, Kubir, sorry.
Okej.
Kurde. Podwójna 180.
Ale
Kurde.
Diable, zrobię to.
To jest dobra.
No skacz, nie no, skacz, bo ja nie chcę ci tutaj, wiesz, przeszkadzać.
Przeszkadzaj innym spychając ich. Ej, o co chodzi z tym spychaniem?
kolejce, w kolejce.
Ale to
No, w kolejce.
Dobra, dobra, kolejeczka, kolejeczka.
Aj, blisko, blisko, blisko.
Są pistony po drugiej stronie.
Ej.
Evron.
Evron przepływał, co to było?
Jaki pływak!
Kto teraz?
Leć to ty.
Dobra, tylko czekamy na Mandzia.
Nice.
Mam!
Masz?
A tam jest drugi
Pięknie.
Dobra, dobra.
No.
Dobra, Torek.
Spokojnie, Torek.
Torek! Torek!
No,
Mam, checkpoint, checkpointik, checkpointik.
Chodź, checkpointa, do checkpointa!
Au!
Ale że tu jest jakiś blok, który cię blokuje, ja pierdzielę.
Jest?
No, tam
Blok blokuje. Gdzie jest?
Zahacza
głowę.
Tutaj.
Sorry.
Nie, no nie wiem właśnie, chyba nie ma.
No co jest?
Jest, jest, jest gdzieś, jest gdzieś.
Ten tam dalej.
Sorry, dawaj.
Ta jest, tam dalej.
O nie! Jaka głupota, rzeczywiście. Taki niespodziewany bardzo mocno.
Tam w głowę. Tam w głowę się można uderzyć, uważajcie.
Tak. Musicie bokiem tak Tak,
A, rzeczywiście!
Każdy się musi przekonać i...
O, Albo nie wiesz gdzie, bo nie wiesz dokładnie gdzie to jest, zatem musisz skoczyć, wiesz.
No tak, no tak, tak. Tobiasz tam już przeskoczył.
A jest, faktycznie!
<laughs> Od każdego ta sama reakcja.
Ej, tu jest skok na 4 bloki w ogóle, co jest?
To jest możliwe.
To double jump,
Wiem, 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 ale ciężkie strasznie. Trudny parkour.
Z double jumpem.
Ja powiem wam, że będzie ciężko.
Panowie, ale jak to jest trudny parkour, to znaczy, że kto ma go zrobić, jak nie my, nie?
No ja tam, Hunter, ja tam spadłem właśnie.
Kurde.
No.
Sorry, Tobiasz.
To ta skrzynka jest, panowie.
Ej, skrzynia tam jest, skrzynia jest.
Widzę, widzę, ja idę do niej, idę do niej.
Masz skrzynię?
Tak, poczekaj, zaraz będę miał. Fuck.
Której to jest? Ten jest na 4, czy tam dalej dopiero?
Shit! O nie, i teraz... O, i się zablokowałem, ale tu jest skrzynia rzeczywiście.
Gdzie dokładnie?
Pod tym spadkiem, widzicie gdzie jestem? Na ścianie?
No widzę ciebie.
No obok jest skrzynka mnie.
Obok ciebie, na dole w sensie?
Tam są dwa złote jabłka w środku.
O, no to trzeba... A.
Jestem ciekaw, jak tam dopiero będzie checkpoint.
Podoba mi się, jak każdy tutaj już Blaszka właśnie zaczyna speedrunować te skoki.
Tak, ja już speedrunuję to co.
O, prawie. Gdzie tutaj była skrzynka, jak jestem w tym miejscu, panowie?
Ale nie ma sensu męczyć się nad tą skrzynką, Mandzio.
Pod tobą jest, ale nie ma sensu.
A to ja po prostu dla samego siebie chcę sobie zabrać.
A, dobra, dobra.
O, mam. Aj, Tobiasz, <laughs> dajesz, popchnę cię. Na głowę mi skakuj.
Nie, weź ten, złap mnie za rękę.
Nie. Za rękę cię trzymam, dajesz, Tobiasz. O, robi to!
Panowie, robi to.
Believe.
Dobra, jednak nie.
Dobra, jestem tu i co teraz? Znowu jakiś chory skok.
Let's go!
Let's go!
O!
No!
O! Ma! O! Believe!
Dobra.
No.
I believe, I believe, yes!
Nice. Yes!
Jest!
Dawaj, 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 dawaj,
Checkpoint!
Checkpoint, panowie!
Checkpoint!
Mamy to, mamy to,
Uderz tą
Czekamy, czekamy, czekamy.
Woda!
Oni też mają.
Woda życia!
Mamy to.
O nie, oni też właśnie skończyli!
Co to będzie zagadka logiczna.
tutaj mamy? Mamy o to ułożyć, to jest proste.
Trzeba to ułożyć we wzorek. No dobra.
A, to kto grał w tego w dzieciństwie takie układanki?
Ja pierdzielę.
Ale w jaki wzorek? A, że białe tam, pomarańczowy.
Musisz przepychać tym pistonami.
Ale kozak!
Tu.
To jest bardzo fajny pomysł.
Ja będę miał prośbę, uwaga, będzie hasło reset, wtedy musicie zerować jakieś tam krawędzie, tak?
No.
No musi być ten wzór na ścianie, no nie? Czyli trzy.
Tak.
Masz kąty pozaznaczane, jak gdzie jest jaki kolor.
Tak, tak. Ej, dobra, jakby wszystkim idzie do dupy, więc nie jesteśmy ostatni.
Teraz wypchnąć pomarańcz.
Czerwony też możecie wypchnąć.
Tak. Tak, tak, tak. I teraz to schowaj.
Nice, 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 nice.
Jest
Nice!
Nice.
Teraz wypchnijcie, ej, wypchnijcie, wypchnijcie ten pomarańczowy, to macie czerwony.
Czekajcie,
Czerwone, czerwone.
Weźcie ten pomarańczowy. Jeszcze raz, weź go, weź go.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie. Na razie tutaj, wiem, ale go potem przepchamy całość. To wypcha...
Sorry, niechcący,
nie, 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 nie,
Nie w tę stronę, nie w tę stronę.
zabierz go, zabierz go.
Zabierz go.
Ją wyciągnięty i teraz tak, obrócimy
No.
Tutaj bierzesz, zobacz.
wszystko. Nie, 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 nie wpuszczaj tymi.
Nie, nie, nie.
Obrócimy wszystko o 180. Obrócimy. Patrz, tak? I teraz tak, tam... Ojejku.
Nie, pomarańczowy do środka, tak.
Dobra, Tu, i teraz tak, i teraz tak.
Pięknie.
Nice.
No, no, no.
I teraz czerwony będziemy mieli. Mhm, popchnij, ten z lewej, popchnij
Nice, nice,
Popchnij tamten.
go.
Dobra, i cofka, cofka.
Ten i teraz.
Cofnij.
Nie, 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 to trzeba.
I teraz stop.
Ten trzeba wypchnąć, tak, o ten dokładnie.
Tylko jak?
Wypchnąć i tam...
Teraz o ten schowajcie.
Tak, i teraz ten!
Cofnąć go, cofnąć.
S!
Dobra, pięknie, mamy to.
S.
Nice.
Ale pomarańczowy teraz zramiliśmy troszeczkę, ale spokojnie.
Dobra.
Nie, nie, jest okej, zobacz.
Nie, pomarańczowy
Pomarańczowy o tak.
Naprawić, na spokojnie.
I teraz, bo żółty musimy o tutaj wypchnąć.
Do góry, do góry.
Nie, nie, stop, czekajcie, ten pomarańczowy.
Cofnijcie ten żółty, cofnijcie ten żółty. Teraz, o.
Dobra, i teraz go trzeba...
Tutaj w dół.
Teraz go trzeba ciągnąć.
Dobrze, mamy go.
Tak. Teraz,
I teraz ja bym wziął o tym go złapał.
Żółty wypchnąć.
Tak, przytrzymaj go. Czekajcie, nie, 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 nie. Możemy tak, to tymczasowo na razie robimy tylko Tymczasowo, ponieważ przepchamy pomarańczowe do krawędzi.
Tymczasowo, tak. Zabierz o tego. Pomarańczowy popchnij, popchnij tu, i tutaj go wypchnijmy.
Czyli to wypychamy.
Teraz ten.
I teraz tak.
Tu.
Nie, nie, panowie, mam lepszy pomysł. Zobaczcie, wypchnijmy go tak.
Okej.
I teraz stop, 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 Stop,
Nie, nie, stop, stop, stop.
Żółty wypchnąć do przodu.
nie, nie, nie,
Nie, nie, zostaw, zostaw, zostaw.
Nie, nie, nie.
Do rogu ten żółty.
cofnijcie to.
Zacha. Mów, mów, mów ty.
Tak?
Zacha ma pomysł.
O, pięknie.
Okej. I teraz żółty. Mam, wiem, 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 wiem.
Do przodu go wypchnij może.
Schowaj to, schowaj to, wypychasz to, zostaw, zostaw, wypychasz to. Teraz robisz tak, zostawiasz to tak, wypychasz to. I musimy teraz, musimy podmienić 180
Nie, mogłeś to inaczej zrobić, Evron.
Nie, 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 nie.
pomarańczowy.
Czekaj, ja mam pomysł.
Cofnijmy to proszę, cofnijmy to
Mogę
Dobra, rób, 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 rób.
proszę.
Cofnij to.
to zrobić?
Pomarańczowy trzeba go wciągnąć.
Dobra, i zobaczcie, jak możemy żółty wypchnąć. Weźcie żółty w ten sposób.
I teraz tak, nie, no i to jest bardzo, bardzo prosty sposób, moment.
Ale to się idzie z wskazówką zegara, tu.
Stop! No stop!
Dokładnie.
Dobrze, no weź, weź, tak, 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 weź pomarańczowy.
Cofnijcie. Reset, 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 reset.
Nice.
Reset.
Okej.
Mamy już to, mamy już to.
Nie!
Pomarańczowy mamy i oto.
O, i teraz
No, dawajcie.
Uwaga, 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 wciskam.
Mamy to przecież.
Git, dobra, dobra.
Weźcie, weźcie, róbcie, róbcie.
Dobra, jest, mamy.
Mamy.
Już.
Mamy, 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 mamy.
Drzwi się otworzyły, drzwi się
Drzwi się otworzyły!
Lecimy, lecimy.
Lecimy.
Nice.
Let's go, panowie! 200 IQ lecimy!
Jazda!
Five headowo!
O mój Boże.
Na razie wydaje mi się, że to jest najlepszy event, jaki miała kwadratowa.
Pamiętamy HDMI Pakt, HDMI Pakt, wycofajmy się.
HDMI
Wyczyśćmy wszystkie skrzynki, ustawmy się po jednej stronie.
Tak, wszystkie skrzynie.
To.
A potki?
Ej, HDMI też rozgryzło.
Ale żeby w rum pod HDMI, to panowie, z kablami się pojedynkujecie jak coś.
Ej, dobra, czekajcie, to krótka piłka, się ustawiamy wtedy, kiedy będą się wbijać i tam ich przy wejściu, przy bramie bijemy.
O, a to nie jest głupie chyba.
Ej, dobra, ty!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Patrzcie, tutaj się trzeba ustawić, patrzcie.
Robimy tak? Chodźcie.
Tu się trzeba ustawić i ich przywitać.
Ogólnie słuchajcie, trochę przypał, że oni piszą, że jest strasznie ciężko.
A wszyscy już skończyli oprócz
A wszyscy skończyli oprócz nich. Takie, do kogo piszesz?
Ale masakrycznie jest ciężko, koledzy.
Kurde, nie mogę tego rozgryźć.
Słaba zabawa, niestety, nie bawiłem się dobrze. Panowie, ale jeszcze pamiętajcie, że nie pozwalajmy podchodzić HDMI zbyt blisko. Jest bardzo mała szansa na to, że HDMI nam po prostu walnie kosę w plecy, dlatego że jesteśmy najsilniejsi.
Patrzcie, co możemy zrobić, jak oni będą wchodzić.
Ej, panowie! Faktycznie!
No tak.
Słabe! Słabe! Ślepaki!
No tak, słuchaj, no nie jedna... Nie jedna maszyna skamująca już w ten sposób działała.
Narysujmy jakiegoś wielkiego kutonga.
Weźcie z różnych stron, weźcie z prawej i z lewej strony tego
Bez kitu oblężenie im po prostu robić tam, bez kitu.
Chyba rozgryź.
Na pewno
Dobra, dobra.
Strzelają.
Panowie, lecimy!
A, strzelają! A, jejku.
Nie mamy flame na łuku, bo to się podnosi, kurde, stąd! Bo macie refleks pięciolatka i było ze skrzyni wyciągane. No to jest nasza nagroda, no łuk z flame'em, nie?
No.
Unlucky, no. Było podnieść z flame'em, I guess.
O.
Dobra, nie, ostrożnie, patrz.
Oni się boją, oni nie chcą tu przyjść.
Oni się boją, oni się boją, no.
Dawaj!
Dobra!
Ale panowie, no, jesteście...
zgaduję, że oni mają
Dobra, idą, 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 idą!
Idą.
Idą, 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 idą!
Zrobili barierę, wiecie? Nie przebijemy się.
Panowie z dół może zrobią...
Ajajaj.
Dobra, dobra, nie, okej, okej.
Zróbmy, zróbmy, zróbmy.
Dobrze, zróbmy.
Dobra, chodźcie może na drugą stronę albo
Na nasze pozycje
chodź na stronę.
Nie no, z HDMI!
Jak macie łuki z slime'em, to od razu strzelajcie, bo na zbrojach nie ma w ogóle.
Wchodzą. Wchodzą! Bijemy.
Wbijają, wbijają, no.
Lecimy, panowie!
Lecimy, lecimy.
Dusimy frajerów!
Od razu na miecze?
Od razu na miecze, go, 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 go!
Dobra.
Trafiłem, trafiłem jednego. Oni są podpaleni, panowie.
Trafiłem, trafiłem, lecimy.
Dobra, jazda.
Let's go, let's go, let's go.
Dobra, jazda, wyjazd! Za te wszystkie frajerskie ruchy!
Dobra, dobra,
Lecimy!
Lecimy!
Biegnę, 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 biegnę.
Na Josiego, na Josiego!
Nie bijcie siebie.
Spoko, walę kogoś na tym.
Citroxa, biegnę za Citroxem.
Też biegnę.
Ja mam rachta.
No i
Citrox będzie zaraz... Jabłko, jabłko łyka.
Leży, leży Citrox, leży Citrox!
Dobra, już.
Fokus już.
Dobra, czekaj, wycofuję lekko.
Fokus Jawor, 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 Patrol, Jawor, Patrol.
Jawor bije.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Potrzebuję pomocy lekkiej.
Jest, leży, leży, leży!
Leży.
Nice.
Blaszka.
Wyjaśnić ich, panowie! Noirak na górze, Noirak, oni weszli tutaj! Panowie, sam środek mapy, sam środek mapy!
Góra, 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 góra.
Sam środek mapy.
Leży, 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 kolejny, Entek leży!
Dobra, panowie, sama góra, sama góra, sama góra. Inwiaczek, full focus Inwiaczka! Full focus Inwiaczka!
Leży Inwiaczek, leży Inwiaczek!
Dobra, oni wszyscy, a, bo oni spektatują na górze. Dobra, walimy HDMI, walimy HDMI. Patrol jeszcze, dobra.
Lecimy!
Lecimy, panowie!
Żyje, Shaby żyje.
Wyjaśnić frajerów!
Patrol pada.
Dobra, padłem, padłem.
Mam go, mam go.
Patrol was saved by Evron! Kto jest liderem, kurde?
Doknes, do bicia.
Dobra, HDMI walimy, to teraz już unlucky.
Dobra.
Dobra, ej, HDMI z łuków wali.
Najpierw Dobra,
HDMI.
Dobra.
Jest, leży, leży.
Leci dalej.
AB, AB, AB jeszcze żyje.
AB, AB z Brumu, AB z Brumu!
On kółka robi, on kółka robi.
Jak Miki.
Kuba,
Zostaw, zostaw Kubę, zostaw Kubę, zostaw Kubę.
Jak Miki.
AB, AB, jak Miki, AB, jak Miki na mnie! Potrzebuję pomocy chyba zaraz.
Jestem, jestem.
Bijcie jak ktoś też najsłabszy, Hjorkin jest.
AB pada.
O, AB poleciał, dobra.
AB leży, nice.
Pomocy, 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 klepę mam.
Dawaj Tobiasz.
Dobra, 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 pomagamy.
Miki, Miki,
Leży lokaj, leży.
Diabeł, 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 diabeł.
Ja na górze jestem, ja na górze jestem. Pomóżcie Tobiaszowi Mikiego dojechać.
Idę, idę, idę do Tobiasza, leży. Diabeł żyje, żyje, żyje diabeł.
Żyje, żyje, żyje.
Kasia pada.
Czy wszyscy od nas żyją?
Tak, tak.
Pomocy, potrzebuję pomocy!
Ja umarłem.
Lejcie Kubę.
Zaraz biję, biję Kubę, biję Kubę.
Bijcie Kubę, dawajcie Kubę!
Smiaka, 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 tam jest ktoś we dwójkę.
Zeti jest Bogiem, Zeti jest do bicia, Zeti do bicia.
Pomogę, pomogę. Pomóż koledze, wypierdziel mu bułę, panowie.
Zeti, Zeti.
Dobra, nie, fokus Kuba, fokus Kuba.
Fokus Kuba, fokus Kuba.
Dobra, dobra.
Możemy się knokować, a w sumie bez sensu.
Fokus Kuba. Fokus Kuba, jesteśmy na górze tu z Hunterem, spokojnie.
Dobra, leży.
Dobra, teraz
Leży Kuba, leży Kuba.
Leży.
Zeti żyje, Zeti żyje, Zeti żyje.
Wszyscy. Panowie!
I to się nazywa Let's go! Stół, krzyknij
Let's go!
Mamy to.
GG.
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 GG panowie! 100% win ratio!
No i co, panowie?
100% win ratio!
Nie. Co panowie, nie na swoim kuboidzie już nie jest tak szczęśliwie, co?
Oj, to.
Butelki trzeba ustawić, coś, coś.
Panowie, ilu nas jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu!
Raz jest wciąż.
O to chodzi.
A to jest best of three event, wiecie?
To tylko gra, panowie! To tylko gra!
Czy możemy już do nich wejść i powiedzieć, że się świetnie bawiliśmy?
Dobra zabawa!
Tylko
Dobra zabawa!
Najlepsza, świetna.
Dlaczego jesteście mad? To tylko gra!
To tylko gra! Lecimy!
Not so funny now! Not so funny now!
Czy możemy wejść na wspólny kanał i powiedzieć, że fajnie się bawiłem?
Ja się bawiłem super!
Słuchajcie, administracja kwadratowej zdecydowała, że zyskujemy waszą gildię. Wygraliśmy w room. Musicie oddać wszystkie swoje itemy.
Już po grze.
Dobra, to
Ale panowie, będzie opening chesta zaraz!
Powiem wam tak, czat, no walka była bardzo mocno jednostronna tutaj. Ja za każdym razem moje jabłko zjadłem, kiedy nie musiałem go jeść. Zjadłem na wszelki wypadek, ale oni mnie nie gonili nawet.
Bartmanie, a czy moglibyśmy prosić o oficjalne przesunięcie może tej skrzynki do naszego zamku? I tam Byśmy zrobili koronację.
Nie
No, panowie, złodziejstwa to tu chyba nie ma, nie?
Tak. Nie chcemy złodziejstwa.
Tutaj, ja wiem,
No właśnie.
Nikt nie musi kraść.
Byśmy przenieśli skrzynkę.
Która osoba ma mieć moc do otwierania tej skrzynki?
No lider.
Lider!
Evron. Lider, no.
Dziękuję panowie, dziękuję.
Ewronik.
Bartmanik.
Na pewno chcesz tą skrzynkę tam, czy nie chcesz tutaj sobie otworzyć?
Na 100% tam.
Na 100%.
Na 100% tam, na 100%.
Na 100%.
To idziemy do domu.
A to co panowie, dziękujemy bardzo.
Do domu.
GG.
Ale kurde, że macie dostawę, panowie!
Nie, nie.
Dziękujemy.
Panowie i panie, dziękujemy, fajnie było.
GG.
Dziękuję.
Panowie i panie, dziękujemy.
Ej, a otwieracie z HDMI czy nie razem?
Nie.
No właśnie, no może z HDMI sobie otwórzcie.
bo ale dobra, no to
A może będzie wózek inwalidzki, to tam wam podrzucimy, nie?
A, może być.
Żeby DVID nie było przypadkiem.
Ale że Bartman oferuje same day delivery? Ja się tego nie spodziewałem. Myślałem, że Prime to tylko w Stanach, a tutaj się okazuje, że do Polski wszedł.
My się możemy normalnie bić chyba, tak? Czy nie? Już teraz.
Tak, możemy.
Teraz się bijemy?
Oczywiście.
Tak?
Można.
Znaczy, możemy, no nikt nie mówi, że nie można.
No tak, no.
Nie?
Aha, no to teraz
Paczola, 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 paczola! Dobrze, leży!
Co?
Widzicie, nawet nie wiecie, co się stało. A wasz lider jest martwy. Prawda, Paczol? Widzicie, nie żyje, to się nie odzywa.
Jezu, naprawdę umarł.
No dobra, Wrum, to no co, no wyjdźcie z tego kanału.
No dobra.
Prawdziwą nagrodą była wasza gildia.
wyjdźcie z naszego kanału, to jest nasz kanał.
Nie,
To jest nasz kanał.
Nie, już teraz jest nasz.
Ale że ty Wiaczek mnie gonisz przez cały nether? No i że do bazy wróci, to bez sensu.
Ja to perełkuję do bazy, I don't give a fuck.
Evron za 10 minut. Panowie, dlaczego perły nie ma?
Nie, panowie, gdzie jesteście, jak mnie klepią?
Ej, takie pytanie, kiedy nam z kanału wyjdziecie?
A bez kitu my we Wrumie jesteśmy, taka cisza, nie ten...
No.
Dobra. Przybyliśmy, zobaczyliśmy, zwyciężyliśmy.
Dobra, pokaż nagrodę, pokaż nagrodę.
S. Czekaj, dopiero przybiegam, dopiero przybiegam.
Czekaj, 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 jeszcze nie ma.
Panowie, no myślę, że dzisiaj świętujemy, co?
Oj, to.
No,
Neutralny kuboid, równe szanse, równy gir.
Takiej dominacji, panowie, no siedmiu nas przeżyło, u nich nikt, no coś mogę powiedzieć.
Panowie, zanim w ogóle rozdam nagrodę, to muszę też powiedzieć, że damy coś Akademii. Co prawda, bez nich tak byśmy wygrali na luzie, tylko że kwestia była taka, że oni tylko chcieli uczestniczyć w evencie i deal był taki, że za sojusz oddamy im ich zbroję, ale z racji, że zbroje były tymczasowe, to po prostu coś im sypniemy, okej?
Tak.
No dobra, spoko.
I tak wygraliśmy. Więc wydaje mi się, że to będzie słuszne.
A nagrody są godne.
Czy to jest ta skrzynka, Bartman?
Nie, może-
Ściągnijmy zbroję, panowie.
Tak, to jest ta skrzynka.
Już nie musimy walczyć.
Panie!
Let's go, let's go!
Let's go!
I to mi się podoba. Na razie nie ruszajmy nic, nie ruszajmy.
No i oczywiście
Nie ruszajmy, nie ruszajmy.
Nie ruszajmy.
Nie, burak mendingowy jeszcze jest.
Bez kitu ci to był jeden mending i ja zamienił w buraka, przyznaj, Bartman, Ale nie ma problemu.
Ale dostaliśmy buraka za to.
Jest talon!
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 Obiecał i dał!
Kostur babiloński?
Ale
Ile?
Trzeci?
Kostura babilońska.
Panowie!
Kostur babiloński, Boże.
Panowie, stańmy przed domem na screena po turnieju. Panowie, jeden z wielu wygranych eventów.
Jeden z wielu.
Dzisiaj.
Proszę państwa, jeżeli tak zdeklasowaliśmy wszystko, to następne będą lightowe.
Uderz w stół, krzyknij dum. Lightowe totalnie. Jedna bardzo ważna rzecz, żebyśmy nie pomijali, oczywiście, to przydział, każdy może wejść i zobaczyć. Kostur babiloński! To biorę. Dobra, słuchajcie, co idzie do Akademii?
Ja myślę, że talon jak najbardziej.
Talon
Ej, to jest talon na budowlę, to jest talon na budowlę!
Ja myślę, że on może mieć jakąś funkcję
Trzeba go obadać.
To te butelki z expem wtedy.
w przyszłości.
Butelki z expem.
Butelki z expem, no.
Nie,
Daj na chwilę kostur.
Mi się wydaje, że powinniśmy dać jakiś prezent, który nie jest nagrody.
Panowie, kostur każdy potrzyma.
I ja mam pytanie jedno, czy mogę wziąć jeden eliksir życia z tego, bo nie mam żadnego życia?
Ja też.
Ja też mogę? Każdy
Weźcie, ja mam
Może proponuję przestać ginąć po prostu, co?
Ja mam dwa, ja mam dwa.
Just don't die.
Przestanę.